Jeśli chcesz poprawić swój angielski akcent, brzmieć jak native speaker i tym samym być lepiej rozumianym, to musisz poprawić swoją intonację w języku angielskim. Witam z powrotem na kanale Violetta Pugh. Dziś pokażę Wam, dlaczego intonacja w języku angielskim jest tak ważna i jak bardzo różni się ona od naszej polskiej. I gdy stosujecie polską intonację, mówiąc po angielsku, to właśnie to może być głównym powodem, dlaczego native speakerzy Was nie rozumieją i często proszą o powtórzenie. Intonacja w nauce języków obcych jest bardzo ważna, często nawet ważniejsza od wymowy. I w dzisiejszym odcinku porównamy angielską intonację z polską. No dobrze, ale pewnie chcecie mnie zapytać, ale co to jest intonacja? Intonacja to po prostu melodia, z jaką mówimy. Gdy coś mówimy, to nasz głos się podnosi i opada, prawda? Pewne wyrazy wypowiadamy szybciej, inne wolniej. Jednak gdy mówimy w naszym ojczystym języku, to często robimy to zupełnie nieświadomie, kompletnie nie zdając sobie z tego sprawy. Mówiąc natomiast w języku obcym, musimy to kontrolować, przynajmniej na samym początku, więc przyjrzyjmy się temu bliżej. Język angielski jest stress-timed language, czyli językiem z akcentem czasowym. I oznacza to, że niektóre słowa w języku angielskim są bardziej akcentowane niż inne i wymawiane mocniej. Pozostałe nie są akcentowane i wymawiane słabo. Robimy to po to, aby pokazać rozmówcy, które słowa są ważne i na które musi zwrócić szczególną uwagę. I brzmi to mniej więcej tak. Ta da ta da ta, ta da ta, ta da ta, ta da ta da ta, ta da ta, ta da ta. Dlatego też, gdy oglądamy angielską telewizję z napisami, to wszystko rozumiemy, a gdy je wyłączymy, to zwyczajnie gubimy słowa i ich nie słyszymy, ponieważ są one wymawiane szybko i często są zbite razem i brzmią jak jedno słowo. Język polski natomiast to syllable timed language, czyli język sylabowy, co oznacza, że na każdą sylabę poświęcamy tyle samo czasu, czyli mają one tę samą długość. I brzmi to mniej więcej tak, jakbyśmy strzelali z kałasznikowa. Ta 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 ta. Czyli tak właśnie niestety brzmimy dla Brytyjczyków. Więc język angielski to ta da ta, ta da ta, ta da ta, a język polski ta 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 ta. Popatrzmy na to zdanie. I want to buy a car. Jeszcze raz. I want to buy a car. Zauważcie, że nie powiedziałam I want to buy a car, ponieważ nie wszystkie słowa są jednakowo akcentowane i w języku angielskim akcentujemy tylko te ważne słowa, czyli w tym wypadku są to want, Buy oraz car. I tak naprawdę, gdy powiem do Brytyjczyka want buy car, to każdy mnie zrozumie. Może to trochę brzmi jak kali mieć, kali chcieć, ale każdy zrozumie, co chcę powiedzieć, ponieważ są to słowa kluczowe, które przekazują treść. W języku polskim natomiast nie rozróżniamy słów na ważne i mniej ważne i akcentujemy wszystkie sylaby jednakowo. Powiemy więc chcę kupić samochód, a nie chcę kupić samochód. Nikt tak na co dzień nie mówi i brzmi to bardzo poetycko. Dlatego jest tak ważne, aby używać odpowiedniej intonacji, gdy mówimy po angielsku, ponieważ to nie tylko poprawi wasz akcent, ale przede wszystkim native speakerzy zaczną was rozumieć i przestaniecie brzmieć dla nich dziwnie. Co więcej, intonacja nadaje sens zdaniu i gdy zmienimy intonację, często zmieniamy cały sens zdania, co zresztą zaraz Wam pokażę. I najlepiej jest to ćwiczyć z nauczycielem języka angielskiego, po którym będziecie mogli powtarzać poprawną intonację. I platforma do nauki języków obcych, o której chcę Wam dziś powiedzieć, to LiveXP. Z LiveXP możecie zorganizować sobie lekcję z nauczycielem native speakerem, tak jak ja to zrobiłam. I jak odwiedzacie mój kanał regularnie, to wiecie, że ja uważam, że jest to najlepszy i najszybszy sposób na naukę języka angielskiego. Lecz dla tych, którzy nie mają jeszcze pewności siebie i odwagi, aby uczęszczać na lekcje z native speakerem, to z LiveXP możecie umówić sobie lekcję języka angielskiego z nauczycielem, który mówi po polsku. To, co bardzo podoba mi się na platformie LiveXP, to filtry, które oferują przy wyborze nauczyciela. Czyli po wybraniu języka, którego chcecie się nauczyć, i poza językiem angielskim jest jeszcze trzydzieści pięć innych języków, dodatkowo możecie sobie wybrać drugi język, jakim mówi nauczyciel. I tu należy wpisać polski i pojawią się nauczyciele języka angielskiego mówiący po polsku. Możecie również wybrać nauczyciela zainteresowania oraz sposób, w jaki lubi spędzać czas wolny, ponieważ o wiele łatwiej będzie nam prowadzić konwersację z kimś, z kim mamy coś wspólnego i o czym rozmawiać. I spośród ponad dwóch tysięcy nauczycieli powinniście z łatwością wybrać tego, którego szukacie. Z LiveXP bardzo prosto możecie zmieniać nauczycieli oraz języki, ponieważ wszyscy nauczyciele i wszystkie języki są zawarte w waszej subskrypcji. I gdybyście chcieli to wypróbować, jak to działa, to dziś specjalnie dla Was LiveXP oferuje trzydziestominutową lekcję próbną za mniej niż jednego dolara, za jedyne dziewięćdziesiąt dziewięć centów. I wasz kod promocyjny to BYVIOLETTA. I jak zdecydujecie się dołączyć, to możecie sobie stworzyć swój własny plan, czyli wybrać, jak często chcecie mieć zajęcia oraz jak długo chcecie, aby one trwały. I dziś LiveXP Daję Wam trzydziestoprocentową zniżkę na każdą subskrypcję, czyli na każdy plan, który sobie wybierzecie. I kod promocyjny to B Y Violetta trzydzieści, więc nie ma na co czekać. W opisie znajdziecie link, kliknijcie na niego i sami spróbujcie i zobaczycie, jak szybko zrobicie postępy. Jak zawsze przygotowałam dla Was dokument P D F ze wszystkimi informacjami z tego odcinka i link do niego znajdziecie w opisie. Wystarczy tylko na niego kliknąć, wpisać swoje imię oraz adres mailowy i dokument zostanie przesłany na podany przez Was adres. I od tej chwili co tydzień będziecie otrzymywali e-mail z nową lekcją, dokumentem P D F oraz wszystkimi nowościami. Możecie odsubskrybować w każdej chwili. No to przechodzimy i już wiemy, że w języku angielskim są słowa, które są ważne, które akcentujemy, oraz słowa, których nie akcentujemy. Przygotowałam dla Was tabelkę i znajdziecie ją również w dokumencie P D F. I jak widzicie, podzieliłam słowa na dwie kategorie. Na content words oraz function words. Content words to te ważne, przekazujące treść, czyli to te, które akcentujemy w języku angielskim. A function words to słowa funkcyjne, czyli te pomocnicze, których nie akcentujemy. I oto nasze content words i należą do nich nouns, rzeczowniki, verbs, czasowniki, adjectives, przymiotniki, adverbs, przysłówki, question words, słówka pytające, często nazywane też W H words, ponieważ zaczynają się, większość z nich zaczyna się na W H, negative auxiliary, czyli czasowniki pomocnicze ze słówkiem not, oraz negative modal verbs, czyli czasowniki modalne ze słówkiem not. A do grupy function words, czyli tych wyrazów nieakcentowanych, należą articles, czyli przedimki, auxiliary verbs, czyli czasowniki pomocnicze, modal verbs, czasowniki modalne, verb to be, czyli czasownik być i jego wszystkie odmiany, pronouns, czyli zaimki, prepositions, przyimki oraz conjunctions, spójniki. Czyli jak popatrzymy na tę tabelę, to widzimy, że te dłuższe i większe słowa, które nadają znaczenie zdaniu oraz wszystkie przeczenia, są akcentowane i wymawiane głośno i wyraźnie, a te malutkie słówka są nieakcentowane. Oczywiście jest to ogromne uproszczenie, ale tak można to sobie zapamiętać bez uczenia się tej tabeli na pamięć. Ale wróćmy teraz do naszego zdania. I want to buy a car.
I to zaimek, want to czasownik, to przyimek, buy czasownik, a przedimek, car rzeczownik. I want to buy a car. I jak widzicie, całkowicie zgadza się to z listą wyrazów podaną w tabeli. Na pewno chcecie mnie teraz zapytać, no dobrze, ale co w takim razie dzieje się z tymi wyrazami, które nie są akcentowane w zdaniu i jak je wymawiać, aby ich nie akcentować? A więc musimy je wymawiać, używając ich słabej formy, czyli I zmieni się na a, na dźwięk schwa, to zmieni się na t, a zmieni się na e. I jak widzicie, wszystkie samogłoski w tym zdaniu w nieakcentowanych słowach zmieniły się na dźwięk schwa i zostały wymówione krótko, bez przeciągania. Popatrzmy na inne zdanie. I would like a cup of tea. I nie mówimy I would like a cup of tea, ponieważ I to zaimek, którego nie akcentujemy, would to czasownik modalny, który, którego również nie akcentujemy, like to czasownik zwykły i czasowniki zwykłe akcentujemy, a to przedimek, nie akcentujemy, cup to rzeczownik i rzeczowniki akcentujemy, of to przyimek, nie akcentujemy, a tea to rzeczownik i rzeczowniki również akcentujemy. I would like a cup of tea. To teraz pięć zdań dla Was do przećwiczenia i w pierwszych trzech akcentowane słowa będą zaznaczone na zielono, a w kolejnych dwóch to już Wy sami będziecie musieli rozpoznać, które słowa zaakcentować i wymówić mocniej. Oto pierwsze i oto jak powinno ono brzmieć. I'm going to the shop to buy some bread and a newspaper. A oto drugie zdanie. Can you go to the shop to buy me some milk? I w tym zdaniu can wymówiliśmy jak can, a some jak sm. Zdanie trzecie. What time are you going to be at home? A zdanie czwarte, już bez pomocy. I'm making dinner for my parents tonight. I już ostatnie zdanie piąte, troszkę dłuższe. Które wyrazy w tym zdaniu będą akcentowane?
I powinno to brzmieć mniej więcej tak. She'll be late for the meeting because the traffic is very heavy. Wspaniale, jestem pewna, że poszło Wam wyśmienicie. Czasami zdarza się tak, że jedno słowo w zdaniu jest ważniejsze niż inne i chcemy je bardziej podkreślić, więc co zrobić w takiej sytuacji? Popatrzmy na to zdanie i najpierw wymówię je bardzo naturalnie, akcentując wszystkie content words, czyli te ważne słowa, tak samo. He promised to go to Tesco and get me a ham and cheese sandwich. Ale czasami jeden z wyrazów, jedno ze słów może być ważniejsze niż inne i możemy chcieć je bardziej podkreślić. Lecz musimy wtedy pamiętać, że zdanie najprawdopodobniej zmieni znaczenie w zależności od tego, które słowo zostanie zaakcentowane. Popatrzmy. He promised to go to Tesco and get me a ham and cheese sandwich. Podkreślając he, mówię, że to właśnie on, a nie ktoś inny. Posłuchajcie teraz. He promised to go to Tesco and get me a ham and cheese sandwich. Tym razem podkreśliłam promised i sugeruję, że on obiecał, że to zrobi i że nie dotrzymał obietnicy. A oto następne. He promised to go to Tesco and get me a ham and cheese sandwich. A nie na przykład to Sainsbury's. Oto kolejne. He promised to go to Tesco and get me a ham and cheese sandwich, a nie a ham and tomato sandwich. I już ostatni przykład. He promised to go to Tesco and get me a ham and cheese sandwich, a nie na przykład a pie. Czyli widzicie, jak zmienia się znaczenie zdania w zależności od tego, które słowo jest akcentowane. Proszę, nie zapomnijcie o ofercie LiveXP minus trzydzieści procent. Jest to świetna okazja na to, aby poćwiczyć konwersację oraz intonację z wykwalifikowanym nauczycielem. Tu znajdziecie odcinek o tym, jak zrozumieć szybki angielski i zachęcam kliknąć na niego już teraz. A ja Wam bardzo za dzisiaj dziękuję i do zobaczenia za chwilę. Bye!